Cześć widzowie, witam w pięknym odcinku z Duck Life Space, widzowie! Kontynuujemy ostatnią przygodę z kurczaczka, nie, bo reczka, okej, dobra. Dobra, jesteśmy w... Uuu, w biuro, dobra. <clears throat> Idziemy tutaj sprawnie. O, musimy zdobyć trzy klucze, żeby pozbyć się tych złowrogich klucz. Chudek. Ziemia, księżyc, Mars, Terra, Freeze, Pyro. Uhohoho. Dobra, idziemy teraz potrenować. Patrzcie, tutaj mamy bieganie, pływanie, latanie, wspinanie się, skakanie i inteligencja. Dobra, zaczynamy. Dobra. Już rozumiem, o co chodzi. O, patrzcie w ogóle, że zmieniłem. W ostatnim odcinku sobie zmieniłem <clears throat> swój wygląd naszego kurczaczka. Oj, oj, oj! Zmieścił się tam w tej szczelinie. Oj, oj! Dobra, cofamy się. Skaczemy. <clears throat> Ratunku, ratunku! Biegniemy. <clears throat> Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, by nauka nie poszła w las. Oj, oj, oj. Dobra, bieg, dobra, biegniemy. O, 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 teraz tutaj. Tutaj też była droga wolna. O. Czekamy, czekamy i zatrzymać się. <clears throat> I się nie poddamy. O! Uff, w ostatniej chwili. O nie, sytka. Wow, dobra. Teraz wspinanie już sobie potrenowałem. Czas na pływanie. Musimy trenować i dać sobie radę, dać sobie radę i pojeść sobie czekoladę. O! Patrzcie. Te rekiny jak na nas zerkają. O, ratunku, ratunku, taki, daj sobie radę i daj sobie radę i pojeść sobie czekoladę. Damy radę, damy radę i kupimy czekoladę. Dobra, dziewięćdziesiąty siódmy level, jeszcze raz.
Ta gra ostatnio mi się zawisiała. Inteligencję też sobie troszeczkę potrenowałem. Tak samo jak wspinanie, ale niestety już nie da się go potrenować. Już mamy na, na, na maksa. <clears throat> dziewięćdziesiąty levelas jeszcze. Rywalizacja tego naszego kurczaczka jeszcze raz. Sytka! Dobra, latanie. Niech to będzie taki strasznie krótki odcinek. Dobra. O! Lecimy. O nie, spadliśmy. <clears throat> Damy sobie radę, damy sobie radę i kupimy czekoladę. Zwłaszcza dla nas samych kupimy czekoladę.
Oj, oj, oj. O nie, o nie, o nie, o nie. Damy radę, damy radę i kupimy czekoladę. Tak, jak mi dobrze idzie. Rewelacja. O nie, spadliśmy. Okej, jeszcze tylko... To jeszcze musimy... Jak upadniemy, to teraz chyba zdobijemy, zdobędziemy setkę, zobaczmy. Setka! Dobra. Dobra, skakanie. Pamiętam, że trzeba skakać nad tymi blokami. W blokach lodu. Bo są raz duże, raz małe. Oj. Myślałem, że ten duży to będzie. Oj, oj. Tam już jest za wysoko. O, nie, i koniec. Jaka szkoda. Dobra. Dobra. Czas teraz, żeby nasz kurczaczek był inteligentny. Musimy dać radę, damy radę, damy radę i kupimy czekoladę. Dobra. Wszystko. Jak mam wszystko? O, dobra, jeszcze o tym bym zapomniał. Dobra, bloki. Bloki lodu. Dobra. Skaczymy. Skaczymy. O, spadło. Tam już jest chyba wysoko. Dobra. Musimy teraz skoczyć. O nie, o nie, o nie.
Tam już jest za wysoko. Skaczymy, skaczymy. O nie, utknęliśmy. Tylko czapkę było widać. Jak to? Dlaczego nie może być na matce? To jest troszkę podejrzane. Dobra. No ale trudno. Nieważne. Nieważne. Coś się chyba zawsiało. Dobra. Pierwszy przeciwnik. I uwaga, trzy, dwa, jeden, go! Jak on sprawnie spina się. Mamy przewagę, mamy przewagę. A ja cię. Pierwszy wyścig zaliczony na pierwszym miejscu. Zdobyliśmy pierwszy kluczyk. Dobra. Czas na drugiego. To jest jakaś sowa stworzona z lawiny. Trzy, dwa, jeden, go! Musimy być pierwsi. O nie, patrz jak on sprawnie pływa. Nie no, znowu nas przygonił. Z tym pływaniem jest troszkę taki problem. Taki malutki problemiczek. No, skakanie to umiemy. Dobrze, umiemy skakać. Mamy przewagę, mamy przewagę nad tym przeciwnikiem. Patrzcie, milimetry energii. Dobra. Ostatni kluczyk. No muszę ci, muszę wybrać naszego bohatera. Trzy, dwa, jeden, go! Musimy dać radę. Dać radę i dać radę i kupić sobie pyszną czekoladę. Naprawdę? Jest, dobra! Dobra. Dobra, widzowie. Czas na ostateczny pojedynek, czyli z bossem. A mamy historyjkę. Nasz kurczaczek biegnie w naszych siłach, stópkach. Opona tutaj przepr- no, prze- potyka się na kamień. Korona leci. O, o nie! Boga, leci. O nie! Dobra, kto pierwszy, ten lepszy. Trzy, dwa, jeden, go! Musimy być pierwsi.
On jest, ale zobaczcie widzowie, że on jest w jakiejś bańce przed nami. Okej, tłoki. Tłoki, tłoki. Tak, właśnie potłoki. Patrzcie widzowie. Widzowie. O, widzowie, czuję się jak w Mario. Ogniste kule. No, naprawdę widzowie. No, naprawdę widzowie, czuję się jak w Mario. Też, też w Życie Kurczaczka cztery, tam też był taki boss, no ale tylko, że w ogniu tam był. Z ognia był, płonął. Ja tutaj też się czułem jak w Mario ogniste kule. Tutaj się już też czuję jak w Mario ogniste kule. Ej, co to jest za kula? Dobra. Dobra, niech leci. Dobra. Biegnie, dobra, biegnie. Korona, korona, korona! Jest! Congratulations! Wow, widzowie, dobra. Zdobyliśmy koronę. Facebook. Jeszcze tutaj Facebook. Tajemnicze jajeczko. No co tam jest? No wiadomo, że kurczaczek. Wybierzemy ci jakiś wygląd. O, jaka złowroga minka, kurczaczku. Patrzcie, to będzie brat albo siostra naszej Daki. Dobra, tylko że będzie miał taki inny kolor też. Ducky Mil. Dobra, nasz kurczaczek nazywa się Ducky Mil. Dobra, cool. Dobra, zabierzemy sobie naszą starą czapeczkę. No pewnie, że tak. Skoro już Ducky trzyma swoją koronę, no to albo czy brat, czy też jej siostra będzie, ci no, będzie nosić jej stare przebranie. No pewnie, że tak. Patrzcie, założymy, tak będzie wyglądać nasz kurczaczek, a tak będzie wyglądać dzisiaj nasz kurczaczek, czyli będzie wyglądać o tak.
Dobra. Dobra. Wow, dobra, widzowie, chciałem się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych filmów z Życie Kurczaczka w kosmosie. Dobra, to był ostatni odcinek. Widzowie, żegnam się z wami. Cześć widzowie i do usłyszenia.